Dzień dobry, mamy dzisiaj wtorek czwartego grudnia, czyli wczoraj właśnie spadł śnieg. Jesteśmy na drodze ze Skawiny przez Libertów do Krakowa. No jak widać tutaj to jest część Skawiny. Skawina jest odpowiedzialna za tą drogę i jak widzimy jest czarna. Tak jak wspomniałem, wczoraj spadł śnieg rano i tu udało się odśnieżyć. Do dzisiaj jest czarna droga. Jak widać, to jest dość duża góra. Samochód, którym jadę, jest dostawczy, ma, jest ciężko mu po prostu wyjechać pod górę. E, jadę aktualnie trzydzieści, muszę redukować teraz na dwójkę, żeby wyjechał. No ciężko jest. E, po tej drodze jeżdżą autobusy M P K. E, Kraków, Skawina, gdzieś tam dalej. E, I tutaj mamy koniec Skawiny. Koniec Skawiny i zaraz będzie pętla. Pętla autobusowa, czy przystanek autobusowy. Skończyła się Skawina, zaczyna się gmina Mogilany. I jak już widać, taka czapa jest na drodze. Rozjechana po prostu przez auta, stopniało to i z lewej strony w ogóle widać, że w ogóle nie było odśnieżane. No i kolejne zaczynają się w ogóle nieodśnieżone, zamarznięte. Od wczoraj jechał jeden pług, a raczej traktor z, z przodu z pługiem, bez w ogóle soli, który miał ten pług zawieszony jeden metr nad drogą. To jak on to miał odśnieżyć, jak miał jeden metr nad drogą? Tak przez cały Libertów, gminie Mogilany. Nie wiem jak tam inne wioski w gminie Mogilany, przypuszczam, że tak samo jest takie coś. Dzisiaj rano to było zamarznięte, także jak wyszedłem na pole z psem, stanąłem sobie na środku drogi i powiedziałem, którzy biegał, biegną i mnie po prostu ciągnął, ja sobie jechałem na butach po lodzie. Za co płacimy podatki? Za to, żeby była taka droga? Tu tej drogi jest jakieś, ja wiem, trzy kilometry, może nawet nie trzy kilometry Zakopianki. To ta Zakopianka już jest w porządku, jest czarna. trzy kilometry drogi nie są w stanie odśnieżyć, gdzie w Skawinie Główna droga, nie wiem, ma chyba z dziesięć czy tam ileś kilometrów i jest całkowicie czarna. Nawet te boczne takie uliczki są czarne. U nas tej boczne właśnie przychodzi, to jest po lewej będzie boczne, po prawej będzie boczne, taka sama są. A w Skawinie są mniejsze boczne ulice i są odśnieżone. Czarne są w ogóle. Za co płacimy podatki? Za to, żeby były takie drogi? Ten, kto to jest odpowiedzialny za to, za to odśnieżanie w gminie Mogilany, powinien właśnie stracić stołek po premii. Chyba że da jakieś wyjaśnienie, nie wiem, wszystkie odśnieżarki się zepsuły, czy tam traktory z odśnieżaniem, to jest paranoja, jak można traktory do odśnieżania, a nie, a nie odśnieżarki prawdziwe. Bardzo prosiłbym o wyjaśnienie.